Dzień dobry.
O GBN, let's go.
Witam serdecznie, kolejny odcinek SCP:sl, like, sub, Twitch, TV, jak link w opisie, polecam serdecznie.
A właśnie, a chciałbyś może Imir na...
I smacznego widzowie. Gramy z monetami, więc jest impreza, jest ciekawie, jest super.
Ale w takim stylu jak Delvex, czy...
Nie, w takim stylu jak ty to robisz, że wchodzisz tak. Dzień dobry, z tej strony Imir, ja tutaj gadam takie zmiany tutaj zaszły normalnie w tym.
Witam. Witam serdecznie, siemanko.
Pierdolę quick wszedł.
Oglądałem teraz, zaraz jak się z Kingą zmieniłem, to jeszcze oglądałem TikToka i widziałem twój film z wczoraj na TikToku, bardzo mi się spodobał.
Ej, czekajcie, chłopaki.
Boże.
Chłopaki.
A ty, eybi, nagrałbyś odcinek o Dragon Lore?
Zakochana para, tajemniczy
Bo Imir nagrał.
Tak, o Dragon Lore? Dobra, to muszę zrobić lore Dragona.
IGBN.
Gracz bez tajemniczego,
Zakochana para.
<laughs>
gracz bez tajemniczego.
Co? Co?
Dobra, bo bana dostałem zaraz tajemniczego, pierdolę. O, a może broń jakaś, ja, karta, no dobra.
Dobra, może będzie jakaś ta moneta.
Ej, Delvex właśnie, a ty byś TikToka nagrał na przykład. Dawno nie nagrywałeś.
Ja monety, setkę.
Nagrałbyś TikToka o Eibim na przykład.
O kurde.
Hej.
Kurde. Ajajaj. Taka przypałowa sytuacja.
GBN, czemu nie żyjesz? A nie, żyję.
To wracając do rozmowy, Imir. Może byś nagrał TikToczka jakiegoś o lorze SCP.
<laughs>
Zmutowanego mam speca jak coś.
<laughs>
Dobra, widzimy się na respie.
Tajemniczy, słyszysz?
Jest tu może GBN?
Lecimy.
Gdzie jest GBN? Nie ma GBN-a.
Kurwa, nie ma.
Chyba nie.
Dobra, eybi wystarczy.
Ała! A mi pierdolnąłeś.
To dostajesz za GBN-a po prostu.
Aha.
<clears throat> Musisz mu przekazać dalej, to jest taki berek trochę.
O, tylko podwójnie.
Tak, ale nie ma do GBN-a.
<laughs> No, to jest taki berek po prostu, no.
A mogę wywalić serię?
I jak spotkasz GBN-a, to masz mu tak zrobić, tylko że shotgunem w łeb.
A mogę serię z tego, z 249?
A kim jest GBN?
Z czego zechcesz, bylebyś mu przekazał.
A co jest z Logicera? Okej.
Ale to z Logicera to tak 10 razy, bo to mniej boli.
No mówię, no trzeba cały magazynek.
No, bo to jest taka, wiesz, taka, kiedyś takie było takie coś, że się uderzało w łokie, nie, w ramię i było muka. To takie samo robisz mu po prostu.
A, tak, tylko że
Przydałaby się
Tylko że z kurwa shotguna, nie?
200 razy.
Albo Logicera.
w tej gierce, co nie?
<laughs>
To taka mała różnica, malutka, niezauważalna.
Rozumiem. Aha, za nami.
O kurwica.
Ojej, oj, ale lagi.
Życie ci niemiłe.
Tak.
Co my, pipy jesteśmy? Podjeżdżamy.
Kruszy.
Tutaj jest.
Oj, proszę, o kurde. Dobra, jednak przejebane, jednak przejebane, uciekać, uciekać! Aaaa!
No cóż.
<laughs> Ale ci złapał?
A złapał.
Rakieta! <laughs> Ale ekstra to było.
Loki, nie, ty furasie!
<laughs> Ale pożegnanie. O, ale poleciał!
Macie za swoje wylamusy.
Ale poleciał. <laughs> 102 metry.
Jestem przeciwko karze teraz.
Co, że pieniądze
Zemsta. Zapomnę tego.
Tak naprawdę. Delwek, nie chcesz pieniążka wziąć?
Nie, ty furasie. Najlepsze jest to, że ja najpierw rzucałem w SCP-ki monetkami i nikt nie chciał z nich podnieść tej monetki, więc śmiesznie, że ja będę.
Niżej słyszę?
Nagrałbyś TikToka.
Uuu.
Proszę.
Ty furasie.
Dobra, widzimy się, jak coś się wydarzy ciekawego. Dobra.
Czemu tu nagle?
Oj, to jeszcze NTF-y.
Się.
Dojechać klasę D.
Tak, dojechać Amonga.
O. SCP-ki.
Gdzie jest ten SCP, bo słyszałem dźwięk.
Robimy to.
Co tam się dzieje?
Kogo wy strzelacie? A to klapek.
A, klapek tak lubi.
Klapek.
To chyba tajemniczy, takie podchody.
Tajemniczy?
Dobra, wjeżdżamy.
Nie.
Hej,
Nie opierdzielamy się.
To nie byłem ja.
Co za hejter. A!
<laughs> Dobrze ci tak.
To został.
A Hubert.
Hubert, ała!
Dobrze ci tak.
Ałaku.
Ku.
Ałaku. No ałaku.
Kurwik?
A kurwa, rzeczywiście.
A, tam jest gdzieś.
Gdzie kurwa jest?
Nie wiem, miałem ping.
Tyś go widział, tyś widział. O
kurwa, tu jest!
Rzeczywiście.
Widziałem.
Jebcie go.
<laughs> Ja nie chcę go jebać.
Pięknie. Essa, essa, essa.
Jeszcze jeden!
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Dobra.
Podejrzewam, że może przed tym stać, przed wejściem tutaj.
Chyba tam jest, postrzelają.
Otwórz GBN, jak zginiesz, to żadna strata.
O. A był tam rzeczywiście. Jest tam?
Nie udało się.
To był za zajebisty granat.
Myślałem, że biegnie w nas.
Przypominam, że Loki miał full HP wtedy.
Czeka. Ajajaj, nie mam tego leczenia.
Nie było jak drzwi nawet zamknąć, nie miałem sprinta, nie miałem nic. Znaczy nie miałem akurat.
To Ibir, co?
A oni sobie stoją przy
To Ibir, kurwa, spadł.
Ale zszukował nas.
Tak.
Monetki, która ta...
Zamknijcie go, szybko, teraz, zamknijcie go.
Tutaj gdzieś. Słyszałam ten.
Ha, wow, zamknęli go.
Lokiego zamknęli? O kurde.
Loki w klatce.
Kruszy.
Ej, czemu jest aż tyle tokenów na chaosy? Nie rozumiem tego.
No właśnie nie wiem.
No, aha.
Jakby no.
Przecież załatwiliśmy SCP-ka, Bez sensu.
A może Mongo monetkami?
Nie no, bez sensu. Nie wiem, o co chodzi. Widzimy się, jak coś się wydarzy.
No i poleciał w górę pokątną.
Jak na Amonga, kurde, szkoda, że akurat cięcie miałem.
A co się stało, bo nie widziałem?
Na Amonga uciekł jako klasa D, po czym użył w końcu monety i wyleciał w powietrze i krzycząc na pokątną. <laughs>
No nieźle, Amongo.
O, tu jest.
Co oni robią? Oho, papa Loki.
Dobrze,
Nie, no,
nie, żartuję.
W ogóle mi nie wyszło, nie trafiłem ani razu, nie dostałem ani jednego checkboxa.
O wow.
Oh, wow.
Cały czas jestem w chmurze.
Tak zwany twórca gry.
No.
Weź ustaw, bo wy tam...
A ja chciałem zgłosić nie RP Team Killa, GBN mnie z Team Killował specjalnie.
<laughs> Specjalnie.
Dobra.
No serio specjalnie.
Mordą.
Tak było, nie zmyślam.
Bo go ostrzelałem i on użył apteczki, jak dokładnie skończył używać apteczki, to go znowu ostrzelałem i miał znowu 50 HP i mnie zabił potem.
Na dole jest.
A to...
Ty mu zadałeś tyle samo.
No, to prawda.
Nice.
No i koniec. Widzimy się w kolejnej rundzie. Naukowiec, dobra. Szybka akcja, widzowie. Karta. Może moneta? Nie ma monety niestety. Tutaj też nie ma monety. Unlako. Nie trafiła moneta. To tak może być jeszcze. VT może być.
Strony już.
Delvex, pomóc tobie?
Cześć Delvex. Cześć
A bo ja wiem, jak się ty kurwa gówno ten wrzuca.
W ten sposób.
Ja nie wiem, jak to się robi.
Szukasz monety?
A, nawet tu karty nie ma.
A, myślałem, że monety szukasz.
Nie, nie ma też.
Tutaj też nie ma niestety monety. I tutaj tak samo. Szkoda. Weź apteczkę w sumie. Czemu nie? Przyda nam się leczenie, dużo leczenia. Na wszelki wypadek.
A, zakręt. No i ktoś tutaj był. Niedobrze. A, bo dużej klasy D zrespiły, to miało sens. Aha, ktoś przejście otworzył, nie podoba mi się. O, witam!
Dać!
A, okejka.
Pogromca dzieci Eybi.
No, <laughs> pogromca Otwórzcie.
Gdzie idziesz? Tłumaczyć.
Ja chciałbym monetę.
Dobrze.
Dałbym dużo monet.
Ale poczekaj, poczekaj.
Dobra, pojedziemy razem. Pojedźmy po monety.
Jeszcze Klapuś jest z nami.
Idź, idź.
A ty co, tajne jakieś zwoje dostałeś z lokalizacją monetek?
Tak, ja po prostu znam wszystkie respy. Rozumiesz?
Tak? No to kurczę.
Tak.
To ja też chcę jedną.
Chcesz jedną?
O ile dasz.
No nie wiem. Nie wiem, czy zasłużyłaś.
A jak ładnie poproszę?
Musisz zasłużyć.
Ale ja Eybiu zasłużyłam. Słuchaj, Eybiu, słuchaj.
No.
Zrobiłam się głośniejsza, lepiej mnie widać ogólnie w teamie.
No to fajnie, fajnie, no.
Imir, oddaj mi Eybiego!
A!
Oddaj mi Eybiego!
<laughs> Że teraz...
Oddaj mi Eybiego! Oddaj mi Eybiego!
<laughs> O, wow.
Oddaj mi Eybiego! Oddaj mi Eybiego!
Czy ja się wymieniłem z nim głosem?
No weź, Imir, bo ja z nim rozmawiałam.
O, już.
O, Eybi, Eybi, słuchaj, słuchaj.
Eybi.
Ja tam...
Eka.
Nie, poczekaj, Hubert Moszka, teraz ja rozmawiam z Eybi.
No,
Ja zobacz.
Nie, to jest mój Eybi.
Witaj, Demon Exen.
Stałam się głośniejsza, lepiej mnie widać na nagrywkach i w ogóle i ja myślę, że bardzo moja postawa się poprawiła, odkąd byłam na okresie próbnym i myślę, że zasługuję na jedną monetkę.
A, nie wiem. A, głupie.
No!
Nie, większej głupoty nie słyszałem.
Hubert Moszka, weź mu...
Okej, halo, halo. O, Dedestru.
Czemu Destru
Jestem wielkim fanem
Quick jest Dedestrem. O, witam.
TikToków o CSGO i Mira jakby coś, chłopac.
Dobra, uciekamy. Ja nie mogę znaleźć żadnej monety.
I no cóż mógłbym powiedzieć.
Nie no, Eybi, musisz
Skibidi łop łop łop, yes, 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 skibidi W, W, D, D, D.
<laughs>
Jak to się mówiło tajemniczy o tym, że...
Monetka w Warheadzie będzie.
Nie, no walić Warhead, nie chce mi się. Dużo roboty. Możesz wziąć Damiana. Tutaj masz.
Nie, nie mogę.
A nie, nie, to jest Daniel.
Spierdalamy stąd.
Za tobą.
106 nas goni.
No dobra.
O kurde.
Kto goni?
106. O, za nami.
A, dobra.
No.
A ja mogę z nią porozmawiać.
Tak, to porozmawiaj.
Ja lubię się. Hej, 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 poczekaj, kim jesteś? Kane, poczekaj, pamiętasz, jak ostatnio mieliśmy sojusz?
<laughs> Chyba nie chcę rozmawiać.
Fleszuję.
Dobra.
Ej, ale otwórzcie!
No dobra.
Otwórzcie! O, dziękuję.
Dobra, jest w środku, jest w środku.
Dobra, wracamy.
Widzicie, bo ja z nim pogadałam, bo
Tak, to
to
w rundzie.
dlatego.
Kto to w ogóle był?
To był Kanae.
100%. Kanae Kluska. Ej, by jeszcze powinno być w interkomie monetka, do interkomu nie wejdziemy.
Ale ja nie mam jak otworzyć, no.
No ja też nie.
Ja mam granat, ale nie będę tego marnował na
<laughs> No na monety, kurde, to warto. Ja mówię ci, tam fajne rzeczy. O, dostałem monetę. Na pewno nie skamowa.
O, dobra, dawaj.
Dobra, rzucam.
Użyj, na pewno nie skamowa.
O, wymiana zdrowia z losowym graczem.
Zdrowia z eybi.
<laughs> No to nieźle.
O, to się wymieniliśmy zdrowiem,
Tak. Ale jakbym wymienił się zdrowiem ze SCP-kiem, raz mi się tak zdarzyło.
Tak, Ten, to byś nie uciekał wtedy.
no. No miałem 2900 KP wtedy.
Ja.
100, to jest jeszcze zabawniejsze.
No, <laughs> miał 100. To prawda.
To co, myślisz, że to 106 frajer to jest tak czeka na górze, czy nie?
Nie, myślę, że pojechał sobie. No, pojechał, bo winda jest na dole.
Dobra.
O, respią się MTF-y.
To ma teraz przerąbane z tym helikopterkiem.
O, kolejna moneta. Oj, trochę się cykam. Dobra, ja nie ryzykuję teraz.
Chcesz monetę?
Ja nie ryzykuję. Dobra, uciekam.
Co ty mówisz?
Poddać się natychmiast.
Nie. Co tam?
Poczekaj, ja chcę się z tobą jeszcze pożegnać.
No ale ja zaraz będę tutaj.
No
Cześć.
Cześć. Ała. No dobra, to teraz jak już uciekłem, to rzucam monetą.
Pamiętaj o tym, Ilia, pamiętaj.
O, wymiana zdrowia z losowym graczem. I teraz <laughs> no znowu mam 100 HP. <laughs> Sadkę.
Ale masz broń.
Ja zgubiłam Moszkę naszego.
takie dwie?
Nie wiem. A chyba Hubert po prostu tam jest z przodu.
I Zabiłaś go?
O, Dawid.
Nie no, właśnie zgubiłam Huberta.
A zgubiłaś.
Witam.
Zgubiłam.
Tutaj jest.
Chwilową
O, hejka.
Powiem ci.
Co tam u was?
Halo, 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 halo.
Lia.
Kurwa, kim jestem? A.
Jesteś tutaj.
Ochroniarzem.
Ty, nie mam pomysłu szczerze, co mam powiedzieć. Dobra, skibidi dab dab dab, yes, yes, yes.
Powiedz, że wybaczasz Hubertowi.
Raising Giat in Ohio, GBN.
O nie, tak
Powiedz, że wybaczasz Hubercie Moszce, bo ona tego.
Wybaczam Hubercie Moszce, wybaczam.
<laughs> Wybaczam.
Pięknie.
Co
Dobrze wam idzie.
Ale przejebana sprawa.
You're so I just wanna be your Sigma.
Dzięki.
O kurde!
O kurde, ale przypał.
SCP-ki z obu stron!
Ajajaj, ajajaj. Ale przypał.
Czemu mi?
O, zabili jednego.
No, nie wiadomo, gdzie jest teraz.
Brawo, brawo, ale wam poszło dobrze.
Za tobą!
Kurde!
Kadabra!
No i dupa.
Palisz się kanale? Pal się! Precz, diable, precz! Ale go przegnałem.
Kurwa,
Przegnałem go.
Do niego centymetr obok.
No.
AB.
Co tam?
Jak do tego doszło?
Tej lampy trochę.
No umarłem.
Precz, demonie, precz, nieczysty duchu! Avada Kedavra!
Tak nie, to nie działa!
Ale zaklęcie tam
No.
Ja
Zadziałało!
Gitara, łatwiutko.
I...
Teraz nie wiem, czy nie będzie końca rundy, to już nie mam pytania żadnego.
Bo ja mam ważne
Ważnego. Ale ty wiesz, że jestem za tobą.
Za mną? Aha, ja...
<laughs>
<laughs> Poczekaj. Myślałam, że przede mną jest. Daj mi, musisz mi dać minutę, ej, poczekaj, poczekaj.
No to chyba A.
Minutę, bo... Nie, przypilnuj mnie przez minutę, bo chcę ci dać follow na TikToku.
O bogowie, to se później daj, no.
No ale ej, ale później zapomnę.
Żeby to reklama. <laughs> Ej, 770.
A czemu 770?
Nie wiem, tak mi dodało, po prostu dałem sobie nick eybi i tak kurde patrzę, eybi 770, aha, no dobra.
A wiesz, że możesz to edytować.
No właśnie, nie wiem, czy tego nie edytuję w sumie.
Dawaj sobie AB, a najlepiej to w ogóle...
Ale nie no, ja mam w ogóle napisane, że eybi, tylko że pod tym mam małpa eybi 770. Takie dlaczego? Nie wiem. <laughs>
No to te zwykłe AB to jest twoja nazwa użytkownika, taka
No nazwa użytkownika, no ale nie miałem do wyboru tego takiego pod spodem, tego małpa coś tam.
No to może ci automatycznie właśnie nadało.
No właśnie chyba mi nadało automatycznie.
To jest coś, po czym cię ludzie wyszukują.
No rozumiem, rozumiem, no.
Cię nie znajdą. No, a w ogóle eybi, gdzie my jedziemy?
Do Lighta.
A, dobra. Widzisz, jak ja ci ufam, że ja nawet nie wiem, gdzie ja z tobą idę, ale idę.
<laughs> No to świetnie. Bardzo dobrze. To się nazywa manipulacja.
Aha.
<laughs>
To wiesz co, eybi, to ja nie jestem pewna, czy ja chcę się z tobą spotkać za 2 dni.
Oj, no, co może pójść nie tak?
Będziemy się widzieć za 2 dni.
No.
Ale ekstra, spotkam szefa.
Tak, jeszcze jak, chodź. O, jestem szybszy.
Idę.
Kurde. Ej, klasa D! Klasa D! Wracać tu, klasę D! Mam was! <laughs> Wracajcie tu! Dajcie się skuć! Co to ma znaczyć? Halo! Jadę za nimi!
Jadę też!
Dobra, za nimi szybko, dopadnę was!
Ale jedziemy.
Dobra, cześć, o, ty kurde gnoju, ale chciał nas pokonać.
No ja mam 30 HP.
No nieźle chciał nas pokonać, ale nie z nami te numery. Dobra, trzeba się wyleczyć, no.
Ej, a jak wsuniesz cukierka, to nie będziesz jeszcze szybszy?
No będę.
No to
Patera.
Rób Sonika. O cholera, ej!
<laughs> Żegnaj! Uuu.
Nie, no ja za tobą biegnę.
Dobra, już się skończyło. O, hejka, witam! Stójcie, daj się skuć!
Ale ja questa mam na SCPK, nie skuwaj mnie.
No to muszę cię zabić, jak cię nie skuję.
Nie!
Tak.
Co ty zrobiłeś? Co to był?
Oj, po...
Ej,
<laughs> nie no! O, wow.
Oni tam zepsuli zabawę.
No nieźle, GBN zepsuł zabawę.
No powiedziałem mu, że mnie nie skuwa, bo on questa, on powiedział, to się zabije, no.
No tak, to taka prawda, lol.
No to umarłem, patrz.
Ej,
no, udało się. Dzięki.
Jeszcze Imir ma questa.
Kurde, ile followów, już idę zobaczyć, ile już, jakim milionerem jestem.
Tylko, on chyba, my szukamy tego SCP Heavy, on sobie stoi.
10 followów mam, widzowie, ale jestem potężny. <laughs> Normalnie zaraz milion. Nie mam nawet jednego TikToka, już mam 10 followów, ale super. <laughs> Dobra, widzimy się, widzowie, na respie.
Mam pecha, nie.
Czekajcie na mnie, co? Ej, poczekajcie na mnie. Ej, poczekajcie.
Zrobię.
Poczekajcie. No kurwa, mówiłem poczekajcie.
Ja zaczekam.
No nie, odjechali sobie ode mnie, to są właśnie. Eka.
Hello.
Oddaj tą kartę.
Witam.
Nie daj mu tej karty.
Chodźcie ze mną.
Nie, no po co?
Po co?
Jedziemy.
Ale ej, ja cię muszę poinformować, że na górze jest staruszek.
No i dobra. Ale my byliśmy na górze, to jest dół.
Ja się zajmij nim.
Zneutralizowany.
A kurde, on jest szybki. Ten dwukropek. Ale on jest szybki.
Nie mogę go trafić.
Nie za szybki jest.
Ja nie wiem, jak go trafić, ja nie wiem, jak strzelać.
Strzelaj.
Kurwa, ale we mnie wleciał.
Poczekaj, Delvex, poczekaj, bo jest...
To jest nie do zrobienia.
Mogę cię
No, SCP jak jest szybki, to się da go trafić, kurde.
nie
Ty, patrzcie, co mam z Chaosa.
Wow.
Z tego, z...
To jest nie do zrobienia.
Nie wiem.
Eybi chyba umarł.
No bo,
W wymiarze. Ej, tam ktoś strzela, Delvex, idź tam do przodu, na sam przód.
Imir też jest szybszy, ale nie jest tak szybki jak Delvex.
Jest ciężko, bo ogólnie 106 nie może nic trafić. Imir ma rozpierdolony recoil przez movement. <laughs> Chaosy poruszają się normalnie.
<laughs> No właśnie powinno być, że przez całą grę jakby jest takie przyspieszenie, bo tak to kurde jak potem...
To jest tak To jest, jest już zbyt rozpierdolona, no.
No jak osoby się potem respią, no to to jest bez szans.
No ta, no.
Subcie.
Najgorsze jest to, że jak użysz 500, to ten efekt ci schodzi.
Ała.
Kurde.
O, Imir umarł. To jeszcze dwa chaosy muszą umrzeć.
No to Delvex ich nie zabije, coś czuję.
No nie, no nie gadaj, że on teraz ich nie zabije.
Gdzie on pobiegł, ten chłop?
No spokojnie, to my
kto tam strzelał? Kto to strzelał?
No wow, czemu?
Tak.
Dasz mi apteczkę?
Dobra, skończ to Delvex, no ile można? No on jest wyciszony.
Okej. To było randomowe w chuj.
Dobra, udało się, brawo Delvex.
Ej, ja nie...
Wow.
Potrafi wygrać.
A jeszcze Mandy.
Czy ona wyszła czym się... Nie wierzę.
Ale jeszcze Mandy, może nie wyjdzie.
Nie wierzę w to, że nie.
Może nie wyjdzie. Jedna osoba musi umrzeć. Kurwa, Delvex wygra jako SCP. Delvex wygra rundę. To się Proszę państwa, to jest tak samo prawdopodobne, to tak samo prawdopodobne jak wygrane jak Polska wygrana na Euro.
To nie tu siedział. No
No nie, no i wyszedł tam Mongo.
No nie mogę, no.
Tak, jeszcze Mandy wyjdzie.
Mandy.
To będzie beka, no.
On albo umrze, albo wyjdzie.
A zobaczył, gdzie wyszedł ten?
On ma mało na przeżycie, bo wydaje mi się, Chyba.
Nie, nie zobaczył, dobra.
On umiera.
Chyba.
O, koniec.
Uff. Ja pierdolę, Delvex wygrał rundę. A nie, to Wygrał, bo...
Brawo.
Wow.